Centrum Wsparcia Rodziny funkcjonuje w ramach projektu zintegrowanego projektu rewitalizacyjnego. Jest to placówka, która powstała w ramach projektu realizowanego przez Urząd Miasta. Jest to duży projekt, zintegrowany projekt rewitalizacyjny, który składa się z kilku komponentów. Dotychczas zrealizowaliśmy między innymi prace remontowe i adaptacyjne w budynku, w którym jesteśmy. I ten jego dzisiejszy wygląd to właśnie efekt tego projektu o budżecie ponad milion dwieście tysięcy złotych.
Jest to placówka, w której funkcjonują tak jakby dwie inne, czyli placówka wsparcia dziennego dla dzieci i młodzieży oraz poradnia dla rodziców i opiekunów. Te dwie placówki będą działały równolegle. Tak naprawdę obejmujemy wsparciem całe rodziny. Pochodzą z tego terenu rewitalizacji E-Południe, bądź są jakoś związane z tym terenem. Są to osoby, które otrzymają różnego rodzaju wsparcie, takie jakiego potrzebują i jakby tylko dla tego konkretnego obszaru jest to projekt i tylko do tych osób jest on skierowany.
Ogłosiliśmy jako miasto konkurs ofert na realizację zadania publicznego. Tym zadaniem publicznym miało być właśnie prowadzenie tego typu placówki w Nowym Stawie i w wyniku tych, tej całej procedury została wybrana fundacja.
Fundacja Mapa Obywatelska będzie kompleksowo prowadziła wszystkie działania, które będą związane z zarówno placówką wspierającą dzieci, jak i placówką wspierającą osoby dorosłe, rodziców, opiekunów. To spektrum wsparcia będzie bardzo różnorodne, bo od takich rzeczy, powiedziałbym, bardzo podstawowych, jak zagospodarowanie czasu dla dzieci po południu, odrabianie lekcji, pomaganie im w różnych zajęciach, czy to językowych, czy matematycznych, poprzez również takie bardzo ciekawe rzeczy jak zajęcia teatralne czy filmowe. Ale będziemy również prowadzili wsparcie dla osób dorosłych. Będzie tutaj dostępny i prawnik, i osoby zajmujące się trudnościami w tych rodzinach. Będziemy starali się na bieżąco monitorować sytuację tych rodzin. Każdy, kto przyjdzie do nas z problemem, trudnością, no właśnie w jego rodzinie, to na pewno nie zostanie odprawiony z kwitkiem. Będziemy starali się mu pomóc, jak tylko będziemy potrafili.
Są to pierwsze działania w polityce społecznej i przykładem tego jest ten ośrodek wsparcia rodziny. Następne działania również chcemy realizować wraz z Tą fundacją bądź inną, które ma na celu wsparcie osób już dorosłych, seniorów, ale też osób niepełnosprawnych i zamierzamy to uruchomić w byłym budynku szkoły podstawowej, kiedyś gimnazjum, przy ulicy Mickiewicza. Myślę, że to będzie kolejny etap polityki społecznej, prospołecznej dla mieszkańców potrzebujących taką pomoc.